Elmoto, kłaniam się niziutko, Piotr Pożoga. Ile razy zdarzyło wam się słyszeć od kogoś tekst typu mm, ja to w ogóle nie solę, bo staram się zrzucić na wadze. Albo ja, ja to nie solę, bo, bo niezdrowo. Ile razy? Bo mi osobiście mnóstwo. Mamy godzinę plus minus siódmą trzydzieści, większość osób szykuje się do roboty albo już jest w drodze do roboty. Ja mam dopiero na czternastą do pracy, także idę wbijać swoje poranne kroczki, a wam odpowiem na pytanie, jak to jest w końcu z tą solą. Zanim przejdziemy do konkretów, to poproszę tam łapkę na dole standardowo. Jeśli jesteś nową osobą na kanale, to bardzo serdecznie bym prosił o subskrypcję. Zaczynamy! Warto na początek zaznaczyć, że sód, który znajduje się w soli, jest pierwiastkiem niezbędnym, jest pierwiastkiem podstawowym, bez którego nasz organizm nie będzie w stanie prawidłowo funkcjonować. I prawda jest taka, że z dwojga złego, jeśli miałbym wybierać, to wolałbym spożywać zbyt dużo soli na co dzień, aniżeli spożywać jej zbyt mało. Mało tego, poza tym, że sól jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania, to również jest Ci mega potrzebna na siłowni, bo sól zapewnia tak zwaną pompę mięśniową tak naprawdę. Spróbuj ogólnie sobie wziąć przed treningiem na przykład szczyptę soli, wrzucić do pre-workouta albo po prostu zjeść troszkę więcej soli przed treningiem. Od razu poczujesz różnicę i de facto naprawdę dużo osób, które ja znam w internetach, tak robią. Jest to po prostu standard, jeśli chodzi o pompę mięśniową na treningu, sól po prostu Ci pomaga. Sól sprawia, że pompa jest taka fajniejsza, jest lepsza, mięśnie są bardziej nabite i ogólnie przyjemniej się trenuje. Skąd się w ogóle wzięła taka renoma soli, że ona jest szkodliwa, że jest B i w ogóle nie? Wzięło się to ogólnie z tego, że sól powoduje wzrost ciśnienia tętniczego. A wiadomo, ciśnienie tętnicze, nic fajnego, prowadzi do różnych komplikacji zdrowotnych, problemów z sercem, nerkami, krążeniem i ogólnie e, słabizna. Sęk w tym, że ogólnie sól, tak naprawdę, gdybyś miał zjeść garść soli, to ciśnienie może by ci skoczyło ze stu dwudziestu do stu dwudziestu pięciu. To jest naprawdę niewielka różnica, jaką sól powoduje.
Natomiast osoby, które mają nadciśnienie, osoby, które się borykają z nadciśnieniem, nie powinny myśleć i martwić się o spożycie soli, tylko raczej powinny zamartwić się tym, ile ważą. Bo tak naprawdę największym problemem, jeśli chodzi o nadciśnienie, jest zazwyczaj twoja waga. Jest zbyt duża waga, masz obciążony układ krwionośny, masz obciążone serce, cały twój organizm nie pracuje tak, jak powinien pracować, bo po prostu jest ciebie za dużo. Aczkolwiek jeśli jesteś osobą, która cierpi na nadciśnienie, zakładam, że już na moment obecny masz regularne wizyty, regularnie spotykasz się ze swoim lekarzem, dlatego też nie powinieneś tak naprawdę mnie słuchać, tylko powinieneś słuchać lekarza. Taka mała ciekawostka, na internecie gdzieś tam wygrzebałem, że ogólnie śmiertelną dawką, śmiertelną ilością soli to jest jakieś dwieście czterdzieści gram jednorazowo i wtedy masz pięćdziesiąt procent szansy, że się przekręcisz po takiej ilości, którą zjesz na jeden raz. To jest ćwiartka kilograma prawie. Wiesz, ile to jest soli? To jest tu soli. To jest tak dużo soli, że nie dałbyś rady tyle zjeść. Warto również zaznaczyć, że sól to nie jest tylko ta sól sypana, to nie jest tylko ta sól kuchenna, którą znajdziemy gdzieś tam w szafce w kuchni, którą dodajemy do różnego rodzaju potraw, kiedy sobie robimy szamy. Sól jest praktycznie wszędzie na moment obecny. Sól znajdziemy w ketchupie, w musztardzie, praktycznie we wszystkich przyprawach takich sosowych. Znajdziemy sól w produktach przetworzonych typu parówki, chipsy. Sól jest praktycznie wszędzie.
Sól również, mordeczko kochana, zatrzymuje wodę w organizmie, co jest poniekąd plusem tak naprawdę. Wielokrotnie zdarza się tak, że ogólnie na przykład zjemy coś takiego bardziej konkretnie słonego. Powiedzmy, nie wiem, pójdziemy do K F C, w tej panierce, ogólnie w tym chickenie jest mega dużo soli, do tego zjemy frytki, które również są solone. Zjemy potężny taki posiłek i następnego dnia budzimy się, nagle ważymy pół kilograma więcej, kilogram więcej i zdziwko, że Jezus Maria, K F C, przytyłam kilogram. A tak naprawdę to po prostu twoje spożycie soli poprzedniego dnia było dużo więcej, dlatego też zatrzymałeś po prostu więcej wody w organizmie. Nie przejmuj się, dzień, dwa, maks trzy i waga wróci do normy. Ja osobiście uwielbiam sól. Solę praktycznie zawsze wszystko. Do tego dodaję ketchup, musztardę, uwielbiam różnego rodzaju przyprawy. Ty, co jest? Ej, normalnie tutaj tego nie ma. Ale wałek. Będę musiał iść naokoło? Też się nie da przejść, kurde. Zrobili jakiś badziew tutaj. Już nie przejdę. No nic, trzeba wracać. Wracając do przypraw, ja uwielbiam przyprawy. Stary, jak lubisz ogólnie jeść, <laughs> a myślę, że każdy człowiek lubi, przyprawy nadają twoim potrawom, twojemu jedzeniu, wszystkiemu co szamiesz, nadają smaku. Dlaczego masz sobie odmawiać przypraw, skoro lubisz zjeść smacznie? Nie bój się tej soli, sól ci krzywdy nie zrobi. A tak naprawdę to sól, niedobór soli, jeszcze raz powtarzam, może szkodzić. Twój organizm nie będzie prawidłowo funkcjonował. Możesz czuć się odwodniony, przez co ogólnie twoje samopoczucie będzie beznadziejne. Będziesz miał słabą pompę na siłowni. Do tego regeneracja potreningowa również będzie kulała. Dlatego też zachęcam do niebania się soli. Z tym, że to nie znaczy, że masz zjeść nagle dziesięć łyżek soli, bo jesteś wariatem. Ogólnie zalecaną taką dawką dzienną soli to plus minus jakieś takie pięć gram. pięć gram to jest mniej więcej łyżeczka taka do herbaty. Jak ja kurde nie lubię ludzi, którzy śmiecą. Nie wolno. Nu pagadi zajedź. Dobra, ja sobie tutaj kroczków jeszcze trochę ponabijam, tylko troszkę zwiększę tempo. Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Wszystkiego najlepszego. Widzimy się następnym razem. Yo!